Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj razem z Miloszem86 jesteśmy już w dawno zbudowanym metrze.
Dawno nas tu nie było i postanowiliśmy się dzisiaj przejechać wagonikiem.
No. Tak, a ja już próbuję jechać. Żegnam cię, Miłoszu.
A ja cię zaraz O! Nie.
Nie.
Albo i nie.
Dobra, widzowie, poczekamy na niego. Tylko musimy tutaj wziąć jakikolwiek blok. Czekajcie, widzowie. <laughs> Patrz, co robię. <laughs> Na chwilę. O, <laughs> ja to mi chodziło, sorry.
Ej!
Musimy go dogonić. Ale jaja, ale jaja. No nie, czemu? Miłoszu 86. No chodź do mnie. O, chyba.
Aha!
Dobra, no to jedziemy. A to poczekaj, to ja ci tam to pójdę rozwalić. Ale dzisiaj mam plan, żeby, uwaga, zrobić trolla na pomocnika. Tylko cicho o tym przy Miłoszu 86. Żeby, no wiecie, bo to będzie tajne. Dobra, już to jest naprawione wszystko i lecę do siebie. Halo, Miłoszu 86. Halo, halo, halo.
Halo!
Jesteś?
Filipowski, gdzie jesteś?
Tuti. A, tam jesteś.
Aha! O, o.
A wiesz, że sobie to tory rozwaliłeś?
Co to za numer jest? To muszę chyba naprawić.
Ale już naprawiłem, gościu.
Jaki szybki normalnie.
Jedziemy, Miłoszu 86.
Jadziem.
Jedziemy.
Bum, bum, bum.
Widzowie, pomóżcie. Zostawcie łapkę w górę, nie mogę jechać. Widzowie. Czekajcie. Tak zrobię. Teraz możesz już jechać? Dobra. To teraz zrobimy pomocnikowi trolla. Patrzcie. Siema!
O!
<laughs> Aha, dobra. I głównie to wam dzisiaj chciałem pokazać. A, dobra. No to jest... I co, Miłosz 86. Żegnam. I co?
No i nic, gdzieś tu się próbuję odrodzić. O, o!
<laughs>
O, o!
Czemu?
Utknąłem.
Co jest? A, dobra. Dobra, to by było dzisiaj na tyle.
Żegnamy was do następnego razu. Pa, pa!
No właśnie.